Chodź. To jest to, że właśnie człowiek chyba jak jest oceniany, to jakoś tak podchodzi inaczej, no.
To od razu inne emocje.
Gotowa?
To na spokojnie, mamy czas.
Może ona chce, żebyś się odstresowała.
Tak może być.
No tak, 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 tak.
Tak może być, że i bardziej chodzi nawet o ciebie niż o nią samą.
Tak, tak.
Więc ty też trzy głębokie wdechy, powyddychajcie się trochę.
Tak, super, tak, super jest.
Goździk dopiero do drugiej klasy, także...
Super jesteś, noga. Jej, ale faktycznie to ja powinnam zrobić sobie fikołki jakieś, nie?
No tak.
A nie Aurelka. No chodź. Chodź, chyba jesteśmy gotowe, co? Chyba ja jestem gotowa. Siad. Ej, zaczekaj, no, powoli.
No już nawęchuje, już jest gotowa bardzo.
Tak? <laughs> Gotowa? Zapach. A co ty tak połykasz? Fajnie, fajnie. Alarm?
Tak.
Bingo!